Dzień dobry, dzisiaj Wojciech Grajewski, czyli Mężczyźni Stela i będzie pewnie zapomniany bohater.
Mm, tak, to prawda. E, Przed nami e, niezwykła podróż, mm, która dla mnie rozpoczęła się około dziesięciu lat temu, e, kiedy robiąc wywiady ze starszymi mieszkańcami mojej wioski, e, spotkałem osiemdziesięcioletniego mężczyznę, który wspominał swoich kuzynów i bardzo żałował, że e, tak wspaniali ludzie mm, zostali zupełnie zapomniani.
Mhm.
I on nie jest w stanie nic się ponad to, że w czasie wojny ratowali bezcenne zbiory biblioteczne przed Niemcami, za co trafili do niemieckich obozów i tam ponieśli śmierć. Ci chłopcy nazywali się Jan i Franek Gaszczykowie. I mm, słysząc o bohaterach, którzy robili wielkie rzeczy u mnie na wsi, w Brennej, którzy stworzyli pierwszy w Beskidzie Śląskim bunkier partyzancki, ale nie po to, żeby przechowywać broń, a po to, żeby ratować bezcenne polskie książki, księgozbiór czytelni założonej przez społeczność Brennej i ryzykowali życie właśnie dla książek. Ta historia mnie bardzo poruszyła, ale nie byłem w stanie przeskoczyć braku, braku źródeł. Nie byłem w stanie rozwikłać tej zagadki, co stało się z tymi chłopcami. Wiem, że jeden z nich zmarł zaraz po wojnie z wycieńczenia. Wiedziałem właśnie od pana Augustyna Holeksy, który był tym rozmówcą. A co się stało z tym drugim, starszym Jankiem? Nie wiedzieliśmy, ponad to, że zginął gdzieś w Niemczech, prawdopodobnie gdzieś w Hamburgu. I mimo że szukałem tej biblioteki ukrytej, która miała być jeszcze do teraz ukryta w Brennej i, i prawie trafiłem na, no, na miejsce, prawie, trafiłem, no, prawie udało mi się odszukać resztki tych, tych, tych książek uratowanych przez tych chłopców.
Mhm.
Ostatecznie jedną taką książkę, jedna taka książka do mnie trafiła. Ta historia jak gdyby się skończyła na pewien czas. I nagle w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dzwoni ktoś z Urzędu Gminy z Brennej i mówi mi, że jacyś Niemcy szukają rodziny Gaszczyk z Brennej.
Mhm.
Okazało się, że faktycznie przez zaprzyjaźnione osoby z Żor dotarła do Brennej informacja, że jest niemiecka fundacja Arolsen Archives, która poszukuje rodzin osób, które zginęły w obozach koncentracyjnych niemieckich. Okazało się, że, okazuje się, że w niemieckich obozach zginęło ponad dziesięć milionów osób. Tak się to szacuje przynajmniej. Z tego jedynie po kilku tysiącach, dokładnie pięciu tysiącach, zachowały się koperty z, z zrabowanymi dobrami, podpisanymi dokładnie, co, od kogo, skąd, kiedy wzięto. I wśród tych pięciu tysięcy kopert była koperta, w której znajdował się zegarek. Zegarek, który w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku razem z moim bohaterem, z naszym bohaterem Jankiem Gaszczykiem wyruszył z Brennej, gdzie został aresztowany, do Oświęcimia, do obozu koncentracyjnego. Tam pieczołowicie te zrabowane rzeczy opisano, a z czasem wraz z tym chłopcem zostało to przewiezione do, do Hamburga, do, w zasadzie to do obozu w Neuengamme koło Hamburga, gdzie ci więźniowie niewolniczo pracowali przez całą wojnę. I okazuje się, że spośród tych dziesięciu milionów więźniów, właśnie wśród tych raptem kilku tysięcy zrabowanych przedmiotów była pamiątka po Janku. Więc wystarałem się o kontakt właśnie z tą organizacją i zacząłem przeglądać ich archiwa i udało mi się odszukać dalszy ciąg tej historii.
Mhm.
Udało mi się dzięki kwerendzie w lokalnych archiwach, dzięki wielu wywiadom z mieszkańcami poznać historię tego chłopca. I w dwa tysiące dwudziestym drugim roku z Niemiec do Brennej przyjechała właśnie ta relikwia. Relikwia po człowieku, no można powiedzieć, świętym w pewnym sensie, tak jak Karol Sabat, o którym wspominałem poprzednio, był bohaterem czasu pokoju i czasu wojny, człowiekiem, który poświęcił wszystko dla dobra lokalnej społeczności i Polski. Tak samo, taką samą postacią, równie ważną właśnie był Janek Gaszczyk, z tym, że on był o dwadzieścia lat niemal młodszy od, od Karola. Więc co ich łączyło? Oboje nie skończyli żadnych szkół, to znaczy, że byli zwykłymi, prostymi ludźmi, natomiast kochali kulturę wyższą, mieli, mieli pragnienie kształcenia się, pomimo że właśnie nie mieli takich możliwości. Więc Janek był z zawodu krawcem, ale jako nastolatek udzielał się w Stowarzyszeniu Młodzieży Katolickiej. Dla młodzieży ze szkoły w Brennej Leśnicy, która była najczęściej, najbardziej zacofaną częścią nie tylko Brennej, ta Leśnica, ale, ale może nawet całego Śląska Cieszyńskiego, on założył świetlicę, gdzie uczył dzieci teatru, uczył ich deklamacji.
I pracował tam za darmo, po godzinach, czyli przez kilkanaście godzin dziennie pracował jako krawiec, a potem, czy w tych wolnych dniach, w niedzielę na przykład, kiedy miał troszkę wolnego, szedł do szkoły, by tam uczyć dzieci. Czyli był takim społecznym nauczycielem. Był również ostatnim prezesem Stowarzyszenia Młodzieży Katolickiej w Brennej.
Mhm.
Opiekował się budynkiem, który wtedy nosił, wtedy nosił imię księdza Józefa Lądzina, takim wiejskim domem kultury. Tam właśnie była ta biblioteka. I kiedy dowiedział się Gaszczyk od znajomych z Ustronia, że Niemcy palą polskie księgozbiory, to być może za radą swojego znajomego Jana Wantuły, który również tak postąpił. Jan Wantuła, przypomnijmy, zakopał swoje książki w ogrodzie, w skrzyniach, zostawił Niemcom tylko te najmniej ważne, by spalili je, natomiast wszystkie najcenniejsze przez całą wojnę były zakopane w ogrodzie. Coś podobnego zrobił Janek z kolegami. Zbudowali wysoko w górach bunkier na granicy Brennej, Wisły i Ustronia i tam te książki ukryli. Stworzył konspirację lokalną, więc kontaktował się z ruchem oporu, ze Związkiem Walki Zbrojnej i, i, i podobnymi organizacjami, więc działał czynnie w czasie wojny. Niestety został zadenuncjowany przez lokalnych hitlerowców. Podobno przyszedł do sąsiada i pozdrowił go i gościa słowami „Szczęść Boże”. Ten gość, również z Brennej, powiedział: o, widzę, że się nie nauczyłeś naszego nowego pozdrowienia, Heil Hitler. A Janek powiedział na to: tego ja się nigdy nie nauczę. I jak przypuszczali, przypuszczały osoby, które później pisały relacje, właśnie za te słowa między innymi trafił do, do, do więzienia, a pewnie Niemcy mieli jakieś większe dossier na jego temat, więc czasem skazali go na pobyt w obozie koncentracyjnym. I ta historia tego chłopca mogłaby mieć happy end. Ponad to właśnie, że, że, że po wielu, wielu latach wróciła do Brennej w postaci tej bezcennej relikwii. Ale niestety tak się nie stało. Wojna się skończyła, jak wiemy, ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Jeszcze w kwietniu Berlin był zdobyty, Hitler popełnił samobójstwo. Natomiast na przykład Cieszyn był wyzwolony trzeciego maja. I niestety tego samego trzeciego maja, kiedy Cieszyn jako ostatnie miasto w Polsce było wyzwolone, to nasz bohater poniósł męczeńską śmierć. Kiedy wydawało się, że wojna się kończy, że już nic złego się nie może stać, Niemcy załadowali kilka tysięcy więźniów obozów Neuengamme na okręty, na wielkie okręty wielkości Titanica, i te okręty umieścili w Zatoce Lubeckiej.
Co chcieli zrobić z tymi więźniami? Tutaj historycy się spierają. Czy traktowali ich jako żywe tarcze, jako, jako element przetargu z aliantami. W każdym razie na wezwania Anglików, że każdy okręt, który będzie za, który znajduje się w morzu tego dnia feralnego trzeciego maja, zostanie zatopiony. Anglicy bali się, że zbrodniarze nazistowscy uciekną do Norwegii w ostatniej chwili i uciekną od odpowiedzialności, więc za wszelką cenę chcieli zatopić wszelkie statki, które były na morzu. Na te wezwania Niemcy pozostali głusi. I mimo że Anglicy sami mieli informacje z dwóch źródeł, że w Zatoce Lubeckiej znajdują się więźniowie obozów koncentracyjnych, to z jakiegoś powodu zignorowali te informacje. I trzeciego maja wysłali eskadry kilkuset bombowców, by zatopić wszystkie okręty w tej okolicy. Więc proszę sobie wyobrazić, więźniowie zamknięci w kajutach pod pokładem ogromnego statku. Tych więźniów jest kilka tysięcy, jak sardynki poumieszczani na tym okręcie i nagle słyszą upadające bomby obok okrętu i trafiające w końcu w konkretny okręt, w tym również ten, na którym był Janek, czyli Cap Arcona. Statek eksploduje raz, drugi, trzeci, powoli przechyla się, powoli niższe pokłady są zatapiane wraz z wszystkimi więźniami uwięzionymi w kajutach. Część więźniów udaje się wyłamać drzwi, więc wybiegają na górę pokładu, skaczą do, do wody, próbują szalup dosięgnąć. Niemcy niestety do wszystkich strzelają. Jeżeli któryś podpływał do, do, do tych łodzi ratunkowych, w których się chronili niemieccy marynarze, był, byli ci więźniowie rozstrzeli, zas, zastrzeleni z karabinów, z broni ręcznej. Jeżeli którzy, któryś do, dopłynęli do brzegu, tam byli rozstrzeliwani. W tej katastrofie y, zginęło, zginęli niemal wszyscy więźniowie, którzy byli na, na pokładzie statku Arcona a, i innych mniejszych jednostek. To jest łącznie nawet sześć tysięcy, osiem tysięcy osób. To jest jedna z trzech największych katastrof w historii w ogóle, w historii w ogóle marynarki, w dziejach ludzkości. I, i tego dnia śmierć również poniósł właśnie Janek Gaszczyk. Ale co ciekawe, tutaj kolejna zagadka, która częściowo jest, jest, jest rozwiązana, a częściowo jeszcze zasługuje na, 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 na odkrycie, czeka na odkrycie. Otóż Janek Gaszczyk jest jednym z dosłownie może stu, dwustu więźniów, który miał swój imienny grób nad Zatoką właśnie Lubecką w miejscowości Sierksdorf. Taki grób się przez kilka lat znajdował.
I udało mi się nawet dotrzeć do jego zdjęcia, do zdjęcia tego, tego nagrobku.
Mhm.
Niestety Niemcy go kilka lat potem zrównali z ziemią i dzisiaj nie ma po tym, po tym, po tym cmentarzu, po tym miejscu śladu. Dlaczego akurat zdjęcie się zachowało tego miejsca? Dlatego, że Niemcy niektórzy byli tak bezduszni, że na grobach tych więźniów, którzy tam byli wtedy zamordowani, zginęli, burmistrz tego miasteczka zasadził kapustę i sprzedawał normalnie w sklepie kapustę, która wyrosła na, na ciałach poległych więźniów obozu koncentracyjnego. Kiedy to się okazało, wybuchł wielki skandal, nawet jak na Niemcy zachodnie, które zazwyczaj tolerowały dawnych nazistów i, i różnego typu starały się przemilczeć zbrodnie. Więc ten skandal spowodował, że część więźniów właśnie ekshumowano, zrobiono dokumentację zdjęciową i udało mi się znaleźć właśnie zdjęcia trzydziestu grobów ofiar tej katastrofy. Z tego tylko kilkanaście było podpisanych imieniem, nazwiskiem i właśnie Janek akurat miał taki imienny grób. Więc nie wiemy, czy udało mu się dopłynąć do brzegu i tam umarł wycieńczony, czy też rozstrzelany, a któryś z jego przyjaciół przeżył i podpisał ten grób, gdyż więźniowie mieli przy sobie tylko, nie mieli dokumentów, mieli tylko wytatuowane numery, więc skąd jakiś Niemiec rozpoznał tego człowieka, znał jego dane osobowe, że podpisał ten grób. Jest to właśnie bardzo tajemnicze, nieprawdopodobne, więc być może, że któryś z jego przyjaciół przeżył cudownie, bo łącznie przeżyło tą katastrofę niespełna trzystu z sześciu do ośmiu tysięcy więźniów.
Mhm.
Także moim marzeniem jest, żeby trafić do okolic właśnie Lubeki, Hamburga, poszukać właśnie tego miejsca, no i oddać hołd temu bohaterowi. Temu bohaterowi, który swoje młode, trzydziestoletnie życie poświęcił pracy społecznej na rzecz lokalnej społeczności, no a w czasach tej największej próby no, nie wahał się ryzykować, narażać, no a ostatecznie dosłownie na pięć dni przed końcem wojny położył swoje młode życie i tam gdzieś w obcej ziemi spoczął.
Mhm. Historia, o której opowiadał Wojciech Grajewski. Bardzo panu dziękuję za przybliżenie tego bohatera.
Dziękuję panie Jacku, dziękuję państwu.